Turn it up. Turn it up. Turn it up. Turn it, turn it. Turn it, turn it. Turn it, turn it.
Cześć, siemanko, z tej strony Kazior, a to jest Left 4 Dead 2. Wiem, że powinno się mówić Lift, ale nie będę tak mówił. Left 4 Dead 2? Kurwa, co to jest? Wiem, że miało być Stubbs the Zombies, ale nie będzie go, ponieważ mój komputer go nie haczy. Nie wiem czemu, ale po prostu mi nie działa to Stubbs the Zombies. Znaczy, teraz go nie będzie. Będzie na pewno na kanale, ponieważ spróbuję to naprawić. A tą grę, co dziś przedstawię, na pewno każdy gra, czyli walenie zombiaków po mordzie. Nie ściągam żadnych serii z Isamu. Mam tą grę już prawie od roku, jak nie od 2 lat, nie roków. No i spróbuję sobie dzisiaj pograć jakoś fajnie. A wy będziecie na to patrzeć. Więc Stubbs the Zombies będzie i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego lubię tą grę? <sighs> Ponieważ kurwa o tej porze nikogo prawie nie ma i gramy z dwoma botami. Nie, nie o to chodzi. Po prostu można sobie fajnie przy niej pogadać. No. World at War seria będzie dalej nagrywana. Ty, panie, panie, halo, halo. O kurwa, ty. Wiecie co, ja wrócę do gry za chwilę. Okej, jestem. Klikamy lewy przycisk myszki i wchodzimy do gry.
These ain't zombies.
Co my tu mamy?
Somebody's been shooting people.
People shooting people? Shit ain't right, man.
Mamy adrenalinę, wszystko mamy, spoko jest. Tylko chciałbym mieć inną broń, ponieważ ta mi się nie podoba.
Warning. Alarm will sound if door is open before clearance from tower.
Jak widzicie, dużo Polaków. Się przywitam, siemanko. A, no, więc o, zombie. Nie lubię tej broni, dlatego będę strzelać z tej broni, z tej. Tam na stole, nieopodal, o tutaj, powinny leżeć nowe bronie, które sobie wezmę. Tak jest. <gasps> O, pięknie, obrzym. Znaczy, to nie jest obrzym, to jest... Jakoś to się nazywało. Sorry, że nie znam tej nazwy. Znaczy, to w GTA jest ta broń, nie? I stąd właśnie biorę tą nazwę i tak dalej. Ale nie pamiętam, jak ona się nazywa.
No ty. Ale wziąłbyś se zginął może. Poziom normalny to powinien zginąć na hita, a nie na 4. Ogólnie zombie tu schodzą na hita. Chyba że bossowie. No widzicie, raz, nie ma gościa. O, gitarka, pięknie. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery, pięć, sześć. <laughs> Ale fajnie zabrzmiała. O, wiem, wezmę z tą snajperką, ona jest super. Pyk, pyk, bez przymierzania. Przymierzamy środkowym przyciskiem myszki. Prawym odpychamy. Bez przymierzania. Ładnie można ściągać zombiaki. Dostał? Nie wiem, nie widzę. Dobra. Pum, pum. Wiem, że jak strzelam, to jest o wiele głośniej gra, nie wiem, o co tu chodzi. Ale może mnie aż tak bardzo nie zagłuszy. Gitara już cała w krwi. Tak jest. To lubię. Dobra, schodzimy, panowie. Co wy tam robicie po tej drugiej stronie?
Through the bus station.
Jak się opieprzają, to jest masakra. No chodźcie. Aha, dlatego nie chcieli iść, okej. Sorry, nie pamiętam tych map na pamięć, więc <laughs> to nie jest moja wina. Mam ją od 2 lat, nie pamiętam. No dawno nie grałem, <laughs> muszę się przyznać. Dzisiaj grałem sobie cały dzień. Tak mnie wciągnęła ta gra z powrotem, że to jest mała bania, co nie? O, shit! Tank! Strzelajcie w skurwisyna. Jackie! Pomagam, pomagam, dobra. Chciałbym reaktywować... Strzelajcie w niego, nam kolegę zabije. Chciałbym reaktywować serię Fable'a. Ale pozwolicie, że... Albo nie. Przejdę sobie ją troszkę do tamtej chwili, gdzie byłem, na pewno. I Fable'a wznowię, ponieważ bardzo mi się podobała ta gra. Obejrzę sobie ją jeszcze raz, ale to potem. Jak tu wygląda sytuacja? Dobra, adrenalina w żyłę, jedziemy. Jak widzicie, stereo się całkiem zmieniło. Czemu walnąłem adrenalinę? Bo myślałem, że ktoś tu będzie więcej. Ale nie ma. O, ta. Spieprzać, nie wejdziecie do safe roomu. Dobra, apteczka mi jest niepotrzebna, więc zostawię ją wam. To sobie wezmę amunicję. Albo zrobimy skurwiela coacha.
I gotta heal.
O, akurat jestem coachem. Skurwiel coach. Pyk. Niepotrzebna mi była, ale i tak ją wezmę. Czemu to się nazywa skurwiel coach? Było coś kiedyś takiego, że po prostu coach zjadł, były dla wszystkich czekolady, no nie?
Come on, get in.
Spierdal. Były dla wszystkich czekolady, no nie? No i coach zrobił tak, że właśnie dla Nika, to jest Nick, zrobił coś takiego, że zjadł czekoladę swoją, szybko dość. No i wziął czekoladę Nika i zaczął sobie ją jeść. No i Nick przyszedł, no i gdzie jest moja czekolada? Było coś takiego na filmiku. <laughs> No a coach po prostu zgrywał idiotę i nie wiedział, gdzie jest czekolada. No i jedna oczywiście, no nie było tej jednej, więc teraz jak ktoś robi tak, że ma full HP, czyli jest najedzony tak jak wtedy coach, a i tak weźmie sobie tą apteczkę i zaraz szybko zabierze ze stołu jeszcze jedną, to się nazywa skurwiel coach. Tutaj akurat nie pykło ten skurwiel coach, bo na przykład robi się coś takiego, że tu nie macie apteczki, macie mało HP, bierzecie jedną apteczkę, albo macie dużo HP, bierzecie jedną apteczkę, bandażujecie się i za chwilę bierzecie ze stołu drugą, czyli jedna osoba nie ma apteczki. No a tutaj... No niestety nie pykło. O, widzicie, ona by mogła wziąć sobie tą apteczkę, co tam druga leżała, bo mi nie była potrzebna, ale nie ma. Dlatego skurwiel coach jak najbardziej udany. Heh. I to jest nieważne, kim gracie, wszystkimi postaciami sobie możecie zrobić skurwiela coacha. Patrzcie, zrobimy teraz bonus. Jep, mołotow. Płoho, ale walą. Lubię takie smażone zombie o poranku. Jak pachnie smażonka. Dobra, przejdziemy sobie jeszcze tą mapkę i będziemy kończyć, ja? <sighs> Tą mapkę akurat lubię. Znam ją, przechodziłem ją chyba dzisiaj dwa razy. O Jezu! Jak mnie piznął. Znaczy nie mnie, walnął po prostu tutaj w to. A mnie aż odrzuciła to fala taka. Ej, nie chowaj się. <laughs> Ole headshot. Nie chowaj się. Nie, nie. Adrenalina. Won. Jak ja lubię wam rozwalać główki. Takie te makówki. O ty, skurwielu coachu.
Chest paddles here.
<laughs> Jak boomer podszedł, tak mu po prostu pieprznął w łeb i dziękuję. Co się dzieje, jak walnie w was boomer? Po prostu zamazuje wam się ekran. Zamazuje ekran, no i czasami bardzo łatwo pomylić swojego z zombiakiem. No bo wiecie, widzicie tylko takie postury ludzi, no nie? Kumacie. Tylko postury ludzi i wtedy. I wtedy tylko tyle. Ktoś tam coś gada. Jakby co, to oni mnie nie słyszą, muszę nacisnąć C. Tutaj na moim obrazku, czyli w prawym dolnym rogu się pojawi taka chmurka.
Dokładnie. A jeżeli ktoś się boi, to jeszcze w opcjach sobie może zmienić to push to talk. Na przykład, znaczy jeśli ktoś się boi. Jeżeli ktoś nie ma wygodnego, nie, bo to pod C się robi.
Right here, messing shit up.
Nie, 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 dajcie mi baseball. Jeżeli ktoś po prostu nie chce, może tak.
Fire bullets here.
No weź to rozłóż.
Guns right here.
Ja nie wezmę, bo mam apteczkę i ktoś mi zabierze zaraz apteczkę.
Grabbing fire bullets. Deploying fire bullets.
Dobra.
Yes.
Dziękuję bardzo. Ło!
Charger.
Reload.
Wszystko Kazior zabija, a co?
Reload.
Dlaczego? Bo może. Ale z siebie fajny flaming. Co? Jak to go nie mogę rozwalić? O. Matko boska, co za nierealistyczna gra. Co tu mamy? A, nic ciekawego. Gin tam. Siema. Jeszcze nigdy tak szybko się nie rozwalił ten. Kurde, no chciałem zrobić taką fajną... Wow. Takie fajne freestyle, że wiecie, skakuje 360 i puu! I puu! No i puu i tak dalej. Płoń. Płoń, płoń, płoń. Płoń, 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 kiedy wszyscy płoną i baw się baw. Będziesz szaloną, he, he, he. Nie wiem co pośpiewam. Turu, tu, tu.
Machete here.
Więc mówię, albo Fable'a wznowię, albo... Ten jak usiadł, jest u siebie na chacie, no nie ma co, patrzcie. Nc, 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 pf. Straciłem dwie ogniste strzały na ciebie, ty męcwale. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Więc albo wznowię, albo nie wznowię. Ale Fable mi się podobał, więc będzie... Ale Left 4 Dead to nie będą jakieś pokazywane poszczególne misje, tylko tak po prostu jeżeli mi się zachce pogadać luźno, tak? Wejdę sobie w Left 4 Deada, szybką grę, obojętnie jaka misja, czasami mogą się powtarzać mapy. Znaczy próbuję, żeby się nie powtarzały mapy. Jeżeli będą te mapy, co były na przykład w poprzednim odcinku, zmienię serwer, tak? Z tymi osobami mi się... Celownik? Celownik? Gdzie jest celownik? Gdzie jest celownik? U góry gdzieś?
Machete here.
O, jest celownik. Dobra, lajtowo, lajtowo, ziomki. Pięknie, mam celownik laserowy, co pozwoli mi już bez tego na pewno strzelać.
We got a hunter.
Ta kropeczka naprawdę bardzo pomaga. Pyk, pyk, smoker leży, wszyscy leżą. No a jeszcze chargerek. Wszystkich zabijam, no. Czy wy nie umiecie kogoś zabić? Bez kitu.
Everybody grab a weapon.
O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu. O Jezu, o Jezu, o Jezu. O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu. <laughs> Chyba aż policzę, ile razy o Jezu powiedziałem.
Hey, I'm reloading.
O Jezu! Gdzie ja wpadłem?
Weapons over here!
Gdzie ja jestem? Nie wiem, ale trochę o Jezu. Pamiętam, jak kiedyś miałem ten słabszy komputer. O kuźwa. Słabszy komputer, to tu latarka mi nie działała. Karta graficzna po prostu nie obsługiwała mi tej latarki, nie wiem czemu. To tutaj nigdy nie widziałem tego tunelu. To szedłem tak na ślepo.
Picked a bad day to wear your white suit.
Tak, po prostu leciałem i tak biłem, i biłem, i biłem.
Goo coming!
Masakra, leżeć. No wszystkich zabijam po prostu, nie? Wiecie co, walnę sobie... No odwal się.
Hold on, y'all, I'm healing.
Apteczkę, bo adrenaliny nie biorę, bo jeszcze... Kurwa, moglibyście?
All good now.
Apteczki nie biorę, adrenaliny nie biorę, bo jeszcze mi się przyda, jak z tankami będę walczył. Wtedy tank tak szybko mnie nie rozłoży. Rozumiecie, nie? Normalnie tank walnie was raz, wy odpada... Odrzuca was. Walnie tam dwa razy jeszcze, albo raz i... No siema. Leżycie po prostu połamani. A z adrenaliną to on może wam tańczyć. Który idiota włączył? Chyba zombie po prostu wskoczyło i włączyło. Wiecie co? W sumie to mam maczetę to. Mogę robić... Kurwa, tak. O, jestem ninja. Ninja motherfucker. Ogólnie na tamtym kompie kiedyś już wam chciałem nagrać Left 4 Deada. Left 4 Deada. Widzicie, już mówię normalnie jak pros. No i jest taki problem, że na przykład teraz mam 60 FPS, co nie? Ciągle stałe. No spadnie do 51, to max. No. A tam miałem 18 stałych FPS-ów, no to jakby byście mieli to oglądać w 18 FPS. Znaczy, jeszcze oglądać byście obejrzeli dobrze, bo konwertowanie na przykład w Sony Vegasie lub Camtasia Studio pozwala na to, abyście obejrzeli to w komfortowych FPS-ach.
Pointing that thing my way.
No bo tam wiadomo zwiększa te FPS-y pod... No nie strzelaj do mnie, ty downie. Zwiększa FPS-y podczas renderowania. Ale jeśli chodzi już o... Nie włącz alarmu. A jeżeli chodzi
Pay attention to
o samogranie, moją przyjemność, no to by była ona zerowa, co nie?
Shooting the goddamn car!
Ale kurwa, double kill. Oh shit.
Goddamn grenade launcher.
Oh yeah.
All right, man.
Pobawmy się trochę. Kurwa, wyjazd. Pobawmy się trochę po prostu.
Let's get
Skacz, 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 kiedy inni skaczą.
Throwing a Molotov. Hey, some guns here.
We might need these.
Znalazłeś broń, mówisz? A wiesz, co ja mam? Ja mam granatnik.
Deploying frag round.
Jak pieprzny, to masakra.
All right.
Mogę załadować tego? LOL, mogę! Ale to będzie wypas.
Can somebody wait up?
Ale pierdolnie.
I gotta heal.
Ale pierdolnie.
All right. Shit. Nobody panic. We're gonna head down and find another way up onto the bridge.
O kurwa.
I guess we're gonna have to visit that graveyard.
Lol.
The little city of grave.
Ale pierdolnie. Ale pierdolło! <laughs> Jednym strzałem zabiłem Jokeja. Dej! Ilu was tam? No wszystkich zabijam bez kitu. Nie, nie widzę nic, właśnie to jest oplucie przez tego. Przez boomera. Kurwa, gdzie mam strzelać? O. Dobra, w nich nie będę strzelał, to jest bez sensu. Złamałem, no nie wierzę. Złamałem nogę. Kurde. Dobrze, że mam apteczkę.
Healing. Hold on a sec.
Ale jestem głupi, Boże. <clears throat> Styknie, dzięki.
Yeah. Yeah.
Yo! Spadaj, przeładowuję granatnik. Wiesz, co będzie, jak strzelę w ciebie nim? Oderwię ci nóżki. <laughs> Yo!
Jockey around.
Dobrze, okej.
Jockey!
<gasps> Tola, brawo, brawo dla Toli. Zabiła pierwszy raz bossa. Chyba. Wiem, że trochę mi przelagowuje czasami, ale... No siema.
Heads up, move!
Hands up.
I'm a reload.
<laughs> Hands up, kurwa, nie hands up. Hands up. Up. Yo! Ale pierdolę. No kocham to. O, Charger.
Charger!
Ty, no fajnie, fajnie ogólnie jest, nie? No zabij go, Boże! To, że ja nie trafiam, to znaczy, ty masz nie trafiać. Yomi, yomi? Jakie yomi, yomi? Człowieku, co, czego żeś się nażarł?
Grabbing a pipe bomb.
Adrenaline shot here.
Pozwólcie mi, że zrobię tak. Pyk. Nie, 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 nie! Kurwa, ja już teraz mogę iść po prostu jak Terminator w nich wchodzić, bo dwie adrenaliny naraz zażyłem. Widzicie to, kuźwa? Hunter chciał na mnie skoczyć, się ode mnie odbił i się zabił.
Masakra.
Throwing a pipe bomb.
O, kuźwa, adrenalina mi się skończyła.
I cannot believe that you just shot me.
Molotov.
To jest moje.
Oh, shit, yeah.
Nie, to jest pine bomba.
Grenade!
Adrenaline shot here.
O. Ale tam upadła, dobrze. Tam na pewno są jakieś zombie. Zgadłem? Nie, tam nie ma zombie, bo tam jest... O, kuźwa. Dobra, wezmę tabletkę.
I got the pills.
Hey, fire's coming.
Mhm. Dzięki panowie, że mnie podpaliliście. Naprawdę, ceni wam się to. Cholerę. No, można przestać już. No nie ćpoj to tyle.
Reloading.
Dobra. <laughs> Jak dostał bułę. Aż go rozniosła. <laughs> Mogę do baru?
Safe house up ahead!
Łopedebu. To jest fubu, patrzcie. Patrzcie, jak skacze za kasą. A tak go Małysz niszczy. Ja, ja, ja. <laughs> Jaka bomba na ryj. Masakra. Pod siebie, a co? Bo co, bo ja gorszy? Nie gorszy. Pod siebie.
Quit screwing around. Let's get inside.
O Jezus, dobra, mam maczetę, to jeszcze mogę ich... O.
Get inside.
Dobra. I to by było na tyle.
Heads up.
Skurwiel coach. O, patrzcie, i teraz tak, bierzecie.
Give me a minute. Gotta heal.
Szybko się lecicie, szybko, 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 szybko. I bierzecie następną. I skurwiel... I jeszcze zamykacie im drzwi, żeby się nie uleczyli. <laughs> I skurwiel coach udany w 200%.
We can take on anything.
No dobra, to na tyle. Czyli to będzie czasami na kanale. Czasami będzie też Call of Duty <laughs> i Stubbs the Zombies wróci. I jeszcze myślę właśnie nad tym Fablem, czy by go kontynuować, bo wtedy była taka sytuacja, że zmieniałem komputer, dałem save'a koledze, kolega niestety przypadkiem zrobił format, no i no niestety nie ma, no nie ma
Whoa! I guess they ran out of bridges to bomb.
tego save'a, no i no.
Now I'm feeling right.
Dobra, więc to na tyle. Jeżeli gracie w Left 4 Dead, to jest fajna opcja, jeżeli mieście, bo patrzcie, bo wszyscy, wezmę inną broń, żeby im wyrzucić ten granatnik.
Shoot that son of a bitch in the back.
Granatnik na podłodze. Jeżeli byście mieli okazję sobie zagrać w to i byście mieli na przykład gdzieś wyjść na chwilę, czy coś, polecam wam naprawdę zrobić sobie przerwę. Zrób sobie przerwę, no i jesteście bezczynni, bot przejmuje waszą fuszerkę. Nie musicie iść awków, nie musicie wychodzić z gry, jeżeli wam się podoba gra z waszymi teammate'ami, czyli z ziomkami z drużyny, bo są na przykład bardzo fajni, albo są z Polski po prostu. Możecie tak zrobić, potem kliknąć lewy przycisk myszki i z powrotem wracacie. Więc to na tyle, ja oddaję bota właśnie im, no i wychodzę. No.
Więc bot przejął fuszerkę i to tyle. Jeżeli na przykład ktoś ma na Steamie Left 4 Dead'a i chciałby zagrać sobie na niestandardowych serwerach, na przykład takich, gdzie może wejść 30 osób, 20, 14 i tak dalej, albo jakieś DM-y, na przykład jak w Call of Duty czy w czymś po prostu biegacie i się nawalacie, to poproście mnie, ja was dodam do takiej grupy Steam, która wam właśnie umożliwi wejście sobie w serwery grup Steam Left 4 Dead. Więc to na tyle. Dzięki, cześć, na razie, no i do następnego. Pompa.